Właściciel fundacji Polska Fundacja Nauki, Kultury i Sztuki. Zapraszamy.
Dzień dobry Państwu. Witam Państwa bardzo serdecznie na trzecim wieczorze czytania wierszy Zygmunta Jana Rumla. Pierwszy wieczór odbył się, tak jak powiedziała pani Anna, w Warszawie, drugi rok temu w Łodzi. Organizatorem wieczoru jest założona przeze mnie w 1994 roku Polska Fundacja Nauki, Kultury i Sztuki. A współorganizatorem jest Mediateka Memo, czyli Biblioteka Miejska w Łodzi, filia numer 29, przy Stanisława Moniuszki, w której się właśnie znajdujemy. Przeczytam Państwu krótką notę biograficzną Zygmunta Jana Rumla, a później charakterystykę jego twórczości. Przybliżymy Państwu dzisiaj wiersze odwołujące się do historii. Jest ich wiele, ale wybraliśmy cztery. Wiersze czytać będą dla Państwa pani Ewa Nowakowska, pani Anna Skoczylas z naszej fundacji i pan Stanisław Bozuk. Zygmunt Jan Rumel urodził się 22 lutego 1915 roku w Piotrogrodzie, obecnie Sankt Petersburg. Jego ojciec Władysław Rumel w czasie I wojny światowej walczył w armii carskiej, a po 1918 roku w Wojsku Polskim, m.in. w wojnie polsko-bolszewickiej. Był kawalerem Orderu Virtuti Militari. W ramach osadnictwa wojskowego otrzymał ziemię na Wołyniu koło Wiśniowca. W powiecie krzemienieckim był znanym działaczem i społecznikiem. Także matka Zygmunta, Janina z Tymińskich, udzielała się społecznie, m.in. w pracach Uniwersytetu Ludowego w Różynie, gdzie prowadziła zajęcia plastyczne. Pisała także wiersze pod pseudonimem Liliana. Może to właśnie po niej Zygmunt Jan Rumel odziedziczył wrażliwość i talent pisarski. Państwo Rumlowie mieli czworo dzieci: Stanisława, Zygmunta, Bronisława i Zofię. Zygmunt Jan Rumel był absolwentem słynnego Liceum Krzemienieckiego, które ukształtowało jego świadomość kulturową, humanizm, a przede wszystkim patriotyzm, rozumiany ponad podziałami narodowościowymi. To wszystko odnajdujemy w jego poezji. W tych latach szkolnych mieszkał na stacji w dworku należącym niegdyś do rodziny Juliusza Słowackiego, gdzie obecnie mieści się Muzeum Słowackiego.
Szkoła ta o chlubnych tradycjach, zwana Atenami Wołyńskimi, promieniowała kulturą na cały region. Po zdaniu matury w 1935 roku Rumel przeniósł się do Warszawy, gdzie podjął studia polonistyczne na Uniwersytecie Warszawskim. Nie zaprzestawał działalności poetyckiej. Swoje wiersze deklamował m.in. na spotkaniach Kresowian. Wśród innych uczestniczyła w nich Krystyna Krahelska, poległa w Powstaniu Warszawskim, także poetka, której postać została uwieczniona w pomniku warszawskiej Syrenki. Pisze w swojej książce Dwie matki krewna Rumla Ewa Kaniewska. Już jako student polonistyki w czasie wakacji uczestniczył w zebraniach kół wiejskich, w konkursach czytelniczych, wykładał Uniwersytetu Ludowego w Różynie. Udzielał pomocy przy redagowaniu czasopisma Młoda Wieś, Młode Seło. Służbę wojskową odbył na dywizyjnym kursie podchorążych we Włodzimierzu Wołyńskim. W wojnie obronnej 1930 roku brał udział jako podporucznik artylerii. Później podjął działania konspiracyjne. Już na początku 1940 roku został kierownikiem punktu łączności i magazynu batalionów chłopskich przy ulicy Narutowicza w Warszawie. Prowadził tam sklep z naczyniami, który był jednocześnie pierwszym miejscem drukarni ROH Batalionów Chłopskich. Praca ta stała się inspiracją do napisania w Warszawie wiersza Drukarnia. Również brat Rumla, Bronisław, pracuje w konspiracji. W 1940 roku NKWD aresztuje Bronka wraz z całą grupą ze Związku Walki Zbrojnej ZWZ. W czerwcu 1941 roku, gdy go stracono, miał 25 lat. Po dekonspiracji punktu jesienią 1941 roku Rumel na polecenie Komendy Głównej Batalionów Chłopskich udał się na Wołyń, by ocenić możliwości działań konspiracyjnych. Doprowadziło to do powołania 8. Okręgu Batalionów Chłopskich Wołyń, którego komendantem został właśnie Rumel. Do jego zadań należała organizacja kolportażu, samoobrony, łączności, a przede wszystkim oddziałów partyzanckich. Grupa podejmowała także działania propagandowe wśród ludności ukraińskiej, co było reakcją na zbrodnie UPA. Rumel obok pracy konspiracyjnej cały czas tworzy poezję. Wspomina żona Anna Rumlowa. Wstawał bardzo wcześnie, o 5 rano. Były to jedyne godziny przeznaczone na pisanie, oczywiście jeżeli mógł pozostać w domu. Rumel wraz z żoną mieszkał we wsi Wólka Sadowska w powiecie horochowskim. Stamtąd wyruszył latem 1943 roku z dwoma towarzyszami, Krzysztofem Markiewiczem i przewodnikiem Witoldem Dobrowolskim, jako emisariusz batalionów chłopskich, by przeprowadzić rozmowy z dowództwem UPA celem powstrzymania masowych rzezi ludności polskiej.
Jan Karski na łamach swojej książki Jedno życie w tomie drugim opowiada, cytuję: Jak przed tym wyjazdem opowiadał mu Rumel o ciągłych antagonizmach ukraińsko-polskich, konkludując, że na tym obszarze bezwzględnie powinien zostać zainstalowany terenowy delegat rządu. I tak się właśnie stało. Został nim Kazimierz Banach, ten, który mianował Rumla komendantem Batalionów Chłopskich Okręgu VIII na Wołyń. Anna Rumlowa w książce Twierdzą nam będzie każdy próg pisze, cytuję: Dnia 10 lipca 1943 roku na samotnym hutorze między Różynem a Turzyskiem zginął mój mąż, Zygmunt Jan Rumel, pseudonim Krzysztof Poręba, komendant Batalionów Chłopskich Okręgu VIII, wraz ze swoim młodziutkim adiutantem Krzysztofem Markiewiczem i innym towarzyszem walki, którego nazwiska nie znam. Lasom zaburzańskim przybyła jeszcze jedna bezimienna zbiorowa mogiła, nie kurhan, jak sobie poległy poeta wymarzył. Mogiła, której ślad zatarła przyroda. Najprawdopodobniej został żywcem rozerwany końmi w okolicach wsi Kustycze przez ukraińską powstańczą armię UPA w nocy z 10 na 11 lipca. Miał 28 lat. To była krótka biografia Rumla. Teraz chciałbym Państwu przeczytać o jego poezji, charakterystykę jego poezji. Pierwsze próby poetyckie Zygmunta Rumla opublikowane w szkolnym piśmie datują się na rok 1934. Rękopisy wierszy Rumla przetrwały dzięki żonie poety, która z rodzinnym archiwum nazwanym walizką Rumlów albo walizką Anny przeszła m.in. przez Powstanie Warszawskie jako sanitariuszka. Wybór jego wierszy dokonany przez Annę Kamieńską wydano pośmiertnie dopiero w 1975 roku. Zdaniem Bożeny Gorskiej poezja Rumla wykazuje wyraźnie wpływy twórczości Słowackiego i Norwida. Poezja Rumla jest świadectwem wielkiej dojrzałości młodego autora, a jego świadomości ciężaru historii i znaczenia kultury narodowej. Jest to twórczość istotna dla wspólnoty i pisana dla niej, tak twierdzi Aleksandra Niemirycz. Zygmunt Jan Rumel napisał około 70 wierszy, a przynajmniej tyle dotrwało do naszych czasów. Najbardziej znanym utworem Rumla jest wiersz Dwie Matki, który w przejmujący sposób wyraża jego podwójną miłość do Polski i Ukrainy. Wiersz ten jest nie tylko manifestem patriotyzmu, ale także głęboko humanistycznym wołaniem o harmonię między narodami, które dzieliły wspólną ziemię Kresów. Rumel jako człowiek wychowany w wielokulturowym środowisku widział w tych dwóch ojczyznach nie sprzeczność, lecz wzajemne dopełnienie. W jego poezji można dostrzec próbę pogodzenia tych dwóch tożsamości, co czyni jego twórczość szczególnie poruszającą w kontekście tragicznych wydarzeń na Wołyniu.
Dwie matki w najprostszej interpretacji to wiersz, w którym podmiot liryczny deklaruje przywiązanie do dwóch matek, ojczyzn, Polski i Ukrainy. Polskę symbolizują bursztynowy grzebień, złotolity pas, czerep pijany, smutek za błękitem. Ukrainę rafy porochów koralowe, lira, buntownicze kosy. Podział na dwie strony został przeprowadzony również kluczem kolorów. Matka Ukraina występuje w barwach koralu i krwi, Matka Polska w złocie i błękicie. Dwie matki są w istocie wierszem o prywatnym dramacie wewnętrznej sprzeczności i rozdarciu ja lirycznego, o jego bolesnej dwoistości, o niemożności scalenia, o braku wyboru, kiedy każda z matek ciągnie w swoją stronę, bo nie podążają tą samą drogą. Wiersz Dwie matki przeczyta Państwu Anna Skoczylas. Bardzo proszę.
Dwie matki. Dwie mi matki ojczyzny hołubiły głowę. Jedna grzebień bursztynu czesała we włos, druga rafy porochów piorąc koralowe, zawodziła na lirach dolę ślepą los. Jedna oczom tańczyła pasem złotolitym, czerep drugą obijał pijany jak trzos. Jedna boso garnęła smutek za błękitem, druga kurem jej piała buntowniczych kos. Dwie mnie matki ojczyzny wyuczyły mowy, warkocz krwistej plecionej jagodami ros. Bym się sercem przełamał, bólem w dwie połowy, by serce rozdwojone płakało jak głos. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Jego wiersze cechuje prostota formy, połączona z bogactwem obrazowania. Rumel często korzystał z motywów przyrody, które w jego poezji stają się symbolem trwania, ale także przemijania i kruchości życia. W jego utworach można odnaleźć echa folkloru wołyńskiego, melodie ludowych pieśni, rytmy i obrazy wiejskiego życia, które kontrastują z grozą wojennej rzeczywistości. Ta dwoistość, piękno kresowego świata i świadomość nadciągającej tragedii nadaje poezji Rumla unikalny ton. Poezja Rumla jest głęboko zakorzeniona w tradycji romantycznej, czerpiącej z inspiracji takich poetów jak Juliusz Słowacki czy Cyprian Kamil Norwid, których twórczość była bliska młodemu poecie. Jego utwory odznaczają się liryzmem, intensywnością emocjonalną oraz silnym związkiem z krajobrazem i kulturą Wołynia. Rumel, wychowany na styku kultur polskiej i ukraińskiej, w swoich wierszach często odwoływał się do folkloru kresowego, co nadaje jego poezji wyjątkowy koloryt lokalny. Jednocześnie jego twórczość jest uniwersalna, dotykając tematów miłości, patriotyzmu, tożsamości, tragizmu ludzkiego losu w obliczu wojny.
Poezja Zygmunta Jana Rumla powinna zajmować szczególne miejsce w polskiej literaturze ze względu na swoją tematykę, kontekst historyczny i tragiczny los autora. Jego utwory są nie tylko dziełem sztuki, ale także dokumentem epoki, w której patriotyzm, poświęcenie i marzenie o pojednaniu przeplatały się z okrucieństwem wojny. Rumel, podobnie jak inni poeci pokolenia Kolumbów, pisał w cieniu śmierci, a jego wiersze są przyjmującym świadectwem walki o zachowanie człowieczeństwa w nieludzkich czasach. Jego twórczość jest także ważnym głosem w literaturze kresowej, która dokumentuje unikalną kulturę i tożsamość ziem wschodnich Rzeczypospolitej. Rumel jako poeta Wołynia uchwycił w swoich wierszach piękno i dramat tej ziemi, a jego tragiczna śmierć podczas misji pokojowej dodatkowo podkreśla uniwersalne przesłanie jego poezji. Wołanie o braterstwo i pokój w obliczu nienawiści i przemocy. Podsumowując, Zygmunt Jan Rumel, choć jego życie i twórczość zostały przerwane zbyt wcześnie, pozostawił po sobie poezję, która jest świadectwem nie tylko jego talentu, ale także złożonej historii Kresów i tragicznych losów pokolenia wojennego. Jego wiersze, przesiąknięte miłością do dwóch ojczyzn, Polski i Ukrainy, oraz inspirowane folklorem i romantyzmem, są poruszającym zapisem ludzkiej emocji i ideałów. Rumel jako poeta i bohater pozostaje symbolem ofiary poniesionej w imię wyższych wartości. Stykając się z wierszami Zygmunta Jana Rumla, nie trudno wrażenie spotkania z fenomenem, być może nawet otarcia o samorodny geniusz liryczny. Intuicję tę potwierdzali za życia poety lub tuż po jego śmierci Leopold Staff oraz Jarosław Iwaszkiewicz. Jarosław Iwaszkiewicz, który tak skomentował los przedwcześnie zmarłego liryka. Był to jeden z diamentów, którym strzelano do wroga. Diament ten mógł zabłysnąć pierwszorzędnym blaskiem. Trudno o lepsze podsumowanie życia i twórczości niedocenianego albo umyślnie wymazanego z kart historii Baczyńskiego Kresów. Czas wydostać Rumla z zabójczej otchłani pamięci. Czas złamać zmowę milczenia panującą wokół wołyńskich herosów i męczenników. Temat przewodni dzisiejszego wieczoru to historia w wierszach. Lektura wierszy poetów straconego pokolenia po latach poraża. Stopniowo odkrywamy rozmiary spustoszenia, jakiego polska kultura doznała nie tylko z powodu agresji komunistycznej cenzury i planowanej polityki zmierzającej do zniszczenia paradygmatu polskości, ale i przez utratę tych, którzy byli ogniwem między dawnymi a nowymi laty i mogli przekazać w kunsztownej formie literackiej osobiste doświadczenia swoich dziadków i rodziców, pamiętających jeszcze i powstanie styczniowe, i rok 1920.
Historia w wierszach Rumla jest obecna w dwóch płaszczyznach czasowych. Jako przeszłość, ta zapisana w dokumentach, ale jeszcze bardziej ta dostępna w mitach narodowych i tradycji oraz jako wdzierająca się w prywatne życie człowieka wojenno-okupacyjna rzeczywistość. Z wydarzeń historycznych przeszłość wybiera poeta powstanie styczniowe. Poświęca mu zaczęty w roku 1942 poemat, z którego zachowały się trzy fragmenty. Historia Kolędnico przeznaczenia pieśni, Pogrzeb pięciu poległych i Czachowski. Historia współczesna, której człowiek doświadcza bezpośrednio i na co dzień, a nader często musi w niej uczestniczyć, postawiony przed tragicznym wyborem, jest tematem obrazków jesiennych i najbardziej osobistych, najboleśniejszych dwóch matek. Niezniszczenie się dzieł Rumla, które miały dopiero powstać, to strata nie do powetowania ze względu na szczególne uwrażliwienie poety na polską historię, na historyzoficzny wymiar losów narodu. W tym podobny był Zygmunt do największych, zwłaszcza do Cypriana Kamila Norwida. Bo wiersze Rumla, i te powracające po powstaniu styczniowym, i te traktujące o II wojnie zarówno na Wołyniu, jak i Warszawie, są w istocie wierszami o kołowrocie śmierci, jako istocie polskiej historii. Nie tylko najwcześniejsza historia Polski i słowiańskiej wspólnoty interesowała Rumla, poetę. Pragnął on też zapisać to, co trwało wciąż w żywej pamięci starszego pokolenia. Rozpoczął pracę nad wielkim poematem Rok 1863, w którym powstanie styczniowe miało zostać zarysowane na szerokim historycznym tle. Fragmenty z tego poematu, jakie Zygmunt Jan Rumel zdołał za życia napisać, świadczą o skali tego poetyckiego zamierzenia i o jego wielkiej literackiej wartości. Powstanie styczniowe to polskie powstanie narodowe przeciwko Imperium Rosyjskiemu, które wybuchło 22 stycznia 1863 roku w Królestwie Polskim, a następnie objęło swoim zasięgiem Litwę, Białoruś i część Ukrainy i trwało półtora roku. Mimo początkowych sukcesów zakończyło się przegraną powstańców. Ocalałe fragmenty poematu rozpoczyna inwokacja, opatrzona datą marzec 1942. Historię Kolędnico, przeznaczenia pieśni i od tego wiersza rozpoczniemy prezentację tej wspaniałej poezji. Historię Kolędnico, czyli z poematu, czyta pani Ewa Nowakowska.
Historio, kolędnico przeznaczenia pieśni, która naród prowadzisz przez losu wierzeje i smagasz jako kaci złowrogo, złowieśnie, strugą wichru, co żywych kości i popiół wieje. Dziś bicz twój smagający nad nami jest z tobą i jak ból naszych kości cierpieniem nas smaga. Ty, stając na kurhanach, pierś otwierasz grobom i sądzisz jako prawda, karząca i naga. Uczynków naszych wagę na szale układasz. Ja Twą obojętność poznaję. Ty badasz. Na ile krąg obręczy oplata rąk koło, obracając jak kamień mielący u młyna, co wymiela z dusz ziarno, w plewę kruszy zioło, ruchem, co stare gniecie, a nowe poczyna. Na ile pod gniotącym kamienia obrotem ułomi się duch ludzki, skorupa zwietrzeje, a ile zmięknie głaz ów roszon ciągu potem i jaką szczerby długość wsiąkła krew wyżreje. Ty badasz obojętna, milcząca, wyniosła, z uśmiechem sfinksa na twarzy przeznaczenia posła. Dziś wicher twój nad nami przemiata istnienia i mieczem płomienistym niby anioł sięga, ryjąc bytu tworzywo do spodów korzenia, z którego naród rośnie. Naród żywa księga. W jej białe, czyste karty pokoleń łańcucha, czynów ludzkich codzienność wmuruje ogniwa i nadzieli im miarę woli z wolnych ducha i formę, którą jeno wolny druh dobywa.
Wieki miną nad nami, przyjdą nowi ludzie, na swoją miarę mali, na swoją ogromni i rozorzą mogiły, i kość wydrą grudzie, i albo ślad zamiotą, albo czcią pokłonni odmierzą sławie dumnej w marmurze pomniki, które ludzkość zadziwią. Przyjdą wichry nowe, nowych dziejów zarania moce, kolędniki, a wonczas w owym szyku ten tylko zostanie, który mimo koleje doskonali trwanie.
Bardzo dziękuję. O jednym z wydarzeń, które poprzedziły i doprowadziły do powstania styczniowego, opowiada część z poematu Pogrzeb pięciu poległych. Chodzi tu o wielkie wydarzenie, jakim była śmierć i pogrzeb po masakrze w Warszawie podczas manifestacji patriotycznej w lutym 1861 roku, której to pogrzeb pięciu polskich manifestantów na Powązkach stał się wielką manifestacją tysięcy ludzi. Z rozkazu zaborcy krzyż z ich grobu wyrwano, mogiłę zrównano z ziemią i przysypano śmieciami, a rosyjski policjant pilnował co roku w dzień zaduszny, by nikt z Polaków nie ośmielił się położyć w tym miejscu kwiatka ani zapalić świecy. Ponownego pogrzebu polegli doczekali się dopiero po odzyskaniu niepodległości. Zygmunt Jan zapewne słyszał o tym wydarzeniu. Pięciu poległych to symbol niepodległego ducha Polaków i tak zostali oni ukazani we fragmencie Pogrzeb pięciu poległych. Pogrzeb pięciu poległych czyta dla Państwa pani Ewa Nowakowska. Bardzo proszę.
Biją dzwony we spirze na kościelnych wieżycach, łamią dźwięki o wyże. Tłum faluje w ulicach, toczy trumny olbrzymie, a milczące i czarne. Ramionami je trzyma i ku górze je garnie.
To je zniży ku ziemi, tyka drzewem do bruku, dla milczących kamieni to je dźwignie w pomruku. Nad głowami zatoczy, aby niebo wejrzało. Jeśli Boże ma oczy, aby widziało. Płyną trumny jak maszty, baszty, jak płonących wież głownie, ramion dźwigą je maszty, niby pomsty pochodnie, niby dzwony wieczności, w swojej śmierci tak dumne, jaśniejące jak kości, liczbą swą pięciotrumne. Płyną, płyną jak wieże, pięciostrzelne, ogromne, zawrzeć z pomstą przymierze, przysięgami niezłomne. Płyną, płyną jak góry, co się zbyły swych posad, przez ulice i mury pną się, gniotą niebiosa. Płyną, płyną jak dzieje spętanego narodu. W swe cmentarne wierzeje wiodą czoło pochodu. Dziękuję. Bramo, bramo cmentarna, na popielne mogiły, popękana i czarna, masz ty w sobie te siły, aby przyjąć te trumny na wieczyste spocznienie. Czy masz taki dół dumny, czy masz taką ziemię? Bramo, bramo cmentarna, czy ogarniesz je sobą? Czy tak będziesz mocarna, że nie wydrą się grobom i uderzą w niebiosa jak o mury Jerycha, niby dzwon wielogłosy, który skarga kołysze. Bramo, bramo cmentarna, pogrobnego żalniku, czyli masz takie żarna dla tych dzwonów, pomników, co wymielą proch z kości i posypią na urny, niby ziarna wieczności, na ich byt pięciowtórny. Bramo, Bramo cmentarna, czy masz takie wierzeje, jak wrotnica ofiarna, co pomieszczą te dzieje? Spętanego narodu, który skargi tak grzebie, niewolniczego snu, głodu. Czy pomieścisz je w siebie?
Bardzo dziękuję. Czachowski, trzeci fragment poematu, został podzielony na dwie części. Konstrukcja wiersza jest bardzo precyzyjna. Każda z jego części zawiera dwie dziewięciowersowe strofy, a każdy wers jest dziesięciosylabowy. Te części stanowią jakby dwa skrzydła dyptyku. Pierwsze wypełnia pozornie idyliczny świat natury. Drugie jest domeną historii, której ta natura wyraźnie sprzyja, którą wspomaga. Ciemnobór osłania i chroni oddział powstańców. Czachowski to postać jednego z jego przywódców, naczelnika wojennego województwa sandomierskiego i żołnierza spod Małogoszczy, Dionizego Czachowskiego. Poeta zdaje się podzielać intuicję wielu